Witamy bardzo serdecznie w kolejnym wydaniu Fleszu Politycznego Jerzego Hardie-Douglasa, który oczywiście jest z nami i którego serdecznie witam. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
A nasze spotkanie zacznijmy od sprawy kontrowersyjnej, dzielącej nie tylko parlament, a mianowicie o ochronie Jana Pawła II i specjalnej ustawie, która w Sejmie została przegłosowana. Pan również uczestniczył w tych obradach.
No tak, może od razu sprostuję, że nie uczestniczyłem, ponieważ byłem chory w tym czasie i po raz pierwszy nie pojechałem do Sejmu, miałem zwolnienie lekarskie. Ta uchwała rzeczywiście jest no, wynikiem próby, że tak powiem, upolitycznienia tak zwanej sprawy Jana Pawła II po programie TVN-u. W tej chwili PiS robi wszystko, żeby opozycja, a przede wszystkim Koalicja Obywatelska, jakby wepchnąć w taki kanał, że jesteśmy grupą ludzi, która stara się w jakiś sposób zdezawuować postać Jana Pawła II. Tymczasem my z tym nic w ogóle nie mamy wspólnego. No, to był program TVN-u. Myślę, że w niefortunnym czasie przed wyborami, zupełnie niepotrzebnie, ale nigdzie nie był, że tak powiem, w jakikolwiek sposób nie było werbalizowane, że my tego typu stanowisko popieramy. Natomiast absolutnie jesteśmy zdania, że no, media mają prawo dobierać sobie tematy i mówić, że tak powiem, to, co uważają za stosowne, jeżeli oczywiście poparte jest to jakimiś dowodami i ma jakieś znamiona prawdy. Ja chciałbym powiedzieć, że tu ja mam takie bardzo, że tak powiem, jednoznaczne stanowisko wobec Jana Pawła II, jeszcze wtedy, kiedy żył. Że tak powiem, ja jestem człowiekiem niewierzącym, nie tutaj, że tak powiem, w ogóle staram się oddzielić te dwie rzeczy, nie oceniam tego, czy wypełniał kryteria osoby świętej, czy nie, to w ogóle się kompletnie na tym nie znam, tak? Natomiast trudno nie docenić jego roli, jaką odegrał dla odzyskania de facto niepodległości Polski. Tak? Te pierwsze 11 lat pontyfikatu Jana Pawła II to był czas jeszcze PRL-u i on naprawdę zjednoczył tą demokratyczną opozycję w Polsce, która przecież wtedy działała. Doprowadził w dużej mierze te wydarzenia z 1989 roku prawdopodobnie, no, może one by się kiedyś wydarzyły, ale na pewno jeszcze nie wtedy, gdyby nie wsparcie właśnie takie polityczne, duchowe Jana Pawła II, który był w tym czasie już na świecie autorytetem i bardzo jasno opowiadał się za przemianami w Polsce. I to w ogóle trudno jest tutaj w jakikolwiek sposób to dezawuować. Wspierał Solidarność, wspierał Wałęsę, Natomiast później, kiedy już, że tak powiem, no, mieliśmy demokratyczne rządy, wykonano wobec Kościoła mnóstwo różnych takich gestów, między innymi no, powrót katechezy do szkół, przecież to był pomysł rządu mazowieckiego, podpisanie przez Kwaśniewskiego konkordatu. To wszystko, że tak powiem, umacniało rolę Kościoła i po latach, że tak powiem, kiedy papież Jan Paweł II dużo zrobił, żeby umocnić rolę Kościoła w Polsce, stworzył takie warunki do tego, że dzisiaj bardzo trudno mówić o tym rozejściu się, to znaczy może od niezależności państwa od Kościoła. A to jest zapisane w Konstytucji. I też ja tutaj, że tak powiem, jak zaczyna się jakieś w tej chwili ocenianie Jana Pawła II, to ja przypomnę postać Józefa Piłsudskiego, który no przecież jest w Polsce no może nie uwielbiany, ale jest no taką postacią, że tak powiem, wykutą z brązu, tak, której nikt nie śmie, że tak powiem, coś tutaj podważać jego roli dla odzyskania niepodległości Polski po I wojnie światowej. Ale przecież też nie był to człowiek idealny, tak? Są jego pomniki, świętujemy pod pomnikiem Józefa Piłsudskiego 11 listopada. Jest wymieniany w czasie obchodów święta 3 maja. Jest niewątpliwym takim autorytetem, który przetrwał próbę czasu, ale z drugiej strony ten sam człowiek doprowadził do przewrotu majowego, był twórcą obozów w Berezie Kartuskiej, za nic miał demokrację. Trudno mówić, że tak powiem, że był wielbicielem parlamentaryzmu. Zwalczał w sposób całkowicie nieakceptowalny opozycję w II Rzeczpospolitej. W związku z tym no, miał również mnóstwo różnych negatywnych stron, ale historia pamięta go jako wybawiciela Polski. I bardzo podobna jest sytuacja z Janem Pawłem II. Papież ma olbrzymie, wniósł w Polsce różnego rodzaju, ma zasługi, ale nie jest człowiekiem bez skazy. I ja pamiętam na przykład jego bardzo negatywną rolę, jaką odegrał w czasie epidemii AIDS, kiedy wypowiadał się przeciwko możliwości używania prezerwatyw, kiedy w Afryce miliony ludzi ginęły z powodu zakażenia HIV.
To jego nieprzejednane stanowisko spowodowało, że tak powiem, no, rozprzestrzenianie się epidemii, której można było w dużej mierze ją przynajmniej ograniczyć, może nie zapobiec. Wspierał różnych biskupów, których, no, takich jak choćby obecni, nie wiem, arcybiskup Jędraszewski na przykład, prawda? Jego wypowiedzi są znane. I to, że Kościół dzisiaj jest tak źle w społeczeństwie oceniany. Ja nie mówię o wierze, która jest jeszcze znaczna liczba Polaków deklaruje się jako osoby wierzące, ale Kościół, że tak powiem, w znacznej mierze się zdewaluował właśnie poprzez to, że zaczął wykazywać takie skłonności korporacyjne. I <clears throat> w związku z tym również ta postać papieża, po przecież wielu latach, już od wielu lat nie żyje, prawda? Ona mają prawo dziennikarze, że tak powiem, wyciągać rzeczy, które nie były dobre. No i to, że tak powiem, wracam do samego początku naszej rozmowy, do tego reportażu. On wskazywał na to i był dobrze udokumentowany, że jeszcze w czasie, kiedy Jan Paweł II jako Karol Wojtyła był biskupem krakowskim, wiedział o nadużyciach różnych seksualnych księży i to krył po prostu, tak? I to są fakty i trudno z tym polemizować. Ale czy w związku z tym można powiedzieć, że jest to postać negatywna? Absolutnie nie, tak? Więc ja mam generalnie zawsze staram się ludzi oceniać tak, wie pan, nic nie jest czarno-białe. Patrzę na tej wadze, jak to by było tych rzeczy, mimo wszystkie, które ja pamiętam, takich dobrych, jeżeli chodzi o Jana Pawła II, jest dużo więcej niż tych złych. I tak jest w całej Koalicji Obywatelskiej. I próba w tej chwili, że tak powiem, i takie będą następne miesiące kampanii wyborczej, gdzie będzie nam się wciskało dziecko w brzuch, że to, że tak powiem, utożsamiając to, co powiedziano w TVN-ie z poglądami Koalicji Obywatelskiej i na tym będzie budowana przez PiS w tej chwili taka retoryka wyborcza. Źle się stało, że ten program się akurat w tym momencie pokazał, ale no PiS jest specjalistą od tego, żeby przeinaczać fakty i będzie wszystko robił, żeby przede wszystkim w telewizji publicznej, żeby w ludzkich umysłach powstał taki znak równości między Koalicją Obywatelską a krytykowanie osoby niezwykle zasłużonej dla Polski, jaką był Jan Paweł II.
To skoro na plan pierwszy wyszła już nadchodząca kampania, to porozmawiajmy o planach ekonomicznych, ekonomiczno-finansowych. Założenia programu PiS-u już poznaliśmy, poznaliśmy też założenia Platformy. Tam między innymi przewidywany jest kredyt 0% na mieszkanie, a także udogodnienia dla przedsiębiorców.
Tak, w tej chwili trwa objazd Parlamentarzystów Koalicji Obywatelskiej, łącznie z przewodniczącym Platformy Obywatelskiej Donaldem Tuskiem po Polsce i właściwie tam, gdzie jest, wcześniej w Pabianicach, potem w Poznaniu, na pewno też ujawni jakąś część programu wyborczego, jakaś tematyka będzie poruszana w Katowicach, gdzie będzie w najbliższy weekend. I to, co myślę, że wielu osób na to zwróciło uwagę, to są właśnie na pierwszy plan Donald Tusk jakby wziął sobie na tapetę kłopoty mieszkaniowe młodych Polaków. I tutaj jest dosyć ciekawy program, trudno mi powiedzieć, jak on jest, jak on będzie możliwy do zrealizowania. Wydaje mi się, że będzie możliwy. To jest ten program 0% na kredyt mieszkaniowy dla młodych osób, dla których jest to będzie pierwsze mieszkanie, a nie przekroczyły 45 roku życia. Czyli jeszcze młodzi, w takim młodszym, średnim wieku osoby będą mogły zaciągać ten zerowy kredyt. To jest niezwykle ważne, bo podał Tusk na spotkaniu chyba właśnie w Poznaniu, tak mi się wydaje, a może w Pabianicach, w każdym razie podał przykład młodych ludzi, którzy zaciągają kredyt na przykład po to, żeby kupić 60-metrowe mieszkanie. Biorą kredyt półmilionowy, taki kredyt spłacają przez 25 lat po mniej więcej 4000 zł miesięcznie i to się sprowadza do tego, że oni tak naprawdę cały czas spłacają odsetki od kredytu. W ogóle się nie zbliżają się do, lata mijają, oni się nie zbliżają do spłacenia tego. No to jest oczywiście sytuacja dramatyczna, szczególnie widoczna wśród ludzi, którzy zaciągali kredyty we frankach szwajcarskich, prawda, gdzie w ogóle po latach mają więcej kredytu niż w momencie, kiedy go brali. Także to jest na pewno chwytliwy taki pomysł, ale mnie się wydaje, że całkowicie do zrealizowania. Jest też cały pakiet pomysłów związanych z poprawą sytuacji mikroprzedsiębiorstw. Tutaj jest też bardzo moim zdaniem ciekawy program, który proponował, żeby Państwo tutaj się wgłębili w te pomysły. Jest przede wszystkim to, na co narzekają przedsiębiorcy, którzy stosunkowo mają małe firmy zatrudniające po kilka osób i których przychody nie przekraczają 2 milionów euro rocznie, że muszą płacić ten PIT dochodowy od tych wydanych faktur w momencie, kiedy jeszcze nie wpłynęły do nich pieniądze. I to jest rzecz, która już niejedną firmę małą położyła w Polsce, kiedy coś, że tak powiem, teoretycznie sprzedajemy, wystawiamy fakturę, a powstają zatory płatnicze, osoby, które już, że tak powiem, tą fakturę wzięły, nie płacą, tak? A my musimy od tego płacić VAT, musimy, że tak powiem, płacić podatek, tak? Musimy w PIT-cie to pokazać jako nasz dochód, którego nie mamy de facto. W związku z tym przejście właśnie na ten taki PIT, ten kosztowy, nie papierowy jest bardzo, że tak powiem, dobrym moim zdaniem pomysłem. Też jest Koalicja Obywatelska proponuje, żeby mikroprzedsiębiorcy nie płacili, tak jak ma to miejsce w tej chwili, pracownikom, którzy idą na chorobowe, tak zwane, do miesiąca tego zasiłku chorobowego. Tak? No, szczególnie jeżeli się zatrudnia pan 3-4 osoby i nie wiem, i dwie osoby nagle wypadają, bo jest grypa. De facto staje praca w takiej małej firmie, bo połowa ludzi jest na zwolnieniu, tak? A właściciel firmy musi płacić chorobowe, ponieważ z jakiegoś powodu, trudno powiedzieć z jakiego, ZUS nie przejmuje przez pierwsze tygodnie tych zobowiązań wypłaty chorobowego. To według Tuska się zmieni i to obiecuję, że to jeżeli dojdziemy do władzy, jestem przekonany, że tak będzie, to w ciągu pierwszych 100 dni te zmiany mają być wprowadzone. Także jest dużo różnych ciekawych inicjatyw. Myślę, że o kolejnych się dowiemy dosłownie za parę dni.
To na zakończenie coś tradycyjnie z pańskiej branży. Przed wyborami w 2019 roku zapewniano nas, że poprawi się sytuacja personelu. Nie tylko tutaj mam na myśli sytuację finansową, ale także przede wszystkim sytuację ilościową, że tak powiem. No i teraz pytanie, czy po tych 4 latach widzi Pan jakąś różnicę?
Czy ja nie widzę? Widzę, wie pan, pracując cały czas czynnie, uprawiając zawód lekarza, widzę, że jest z miesiąca na miesiąc gorzej. To zresztą bardzo takim no, dobrym przykładem jest Szczecinek, gdzie mamy naprawdę no, w tej chwili olbrzymie kłopoty kadrowe w szpitalu i myślę, że one nie będą raczej rozwiązywane, tylko będą się pogłębiać, tak? Szczególnie w tej chwili to widać na przykład w diagnostyce. No, Brakuje radiologów, USG-istów, czeka się na badania wiele miesięcy i to jest oczywiście nie jest to wina, ja tutaj nie obarczam winą akurat, nie wiem, dyrektora czy prezesa spółki Szpital w Szczecinku, tylko to jest wynik sytuacji, którą myśmy już alarmowali jako Koalicja Obywatelska od dwóch kadencji, że nie robi się wystarczająco dużo, żeby zapewnić wystarczającą liczbę specjalistów, żeby skrócić kolejki do specjalistów. To jest, one się zamiast skrócić, wydłużają i wydaje mi się, że tutaj jest taka impotencja intelektualna, jeżeli chodzi o osoby, które stoją na czele resortu zdrowia. Po prostu nie mają żadnego pomysłu na to, a no, wystarczyłoby już od paru lat, że tak powiem, iść w kierunku stworzenia zawodów medycznych, które by odciążyły tych lekarzy, którzy są, bo to, że nagle przybędzie lekarzy czy pielęgniarek, to zapomnijmy o tym, tak? Oczywiście w momencie, kiedy będzie większy nabór na studia medyczne, po jakimś czasie, że tak powiem, efekt tego zobaczymy. Ale póki co mamy taką sytuację, że mamy najmniej lekarzy i pielęgniarek w Unii Europejskiej. Te różnice między tym środkiem, że tak powiem, unijnym, a nami, to są w ogóle dramatyczne. Brakuje w tej chwili około 50 tysięcy lekarzy w Polsce. W ogóle lekarzy jest no, zarejestrowanych około 140 tysięcy, ale 25% z tych 140 tysięcy to są ludzie tacy jak ja, czyli w wieku emerytalnym, którzy w każdej chwili, jeżeli no, będą mieli taką ochotę, to po prostu zrezygnują z zawodu. To jest niezwykle niebezpieczne, bo jeżeli brakuje 50 tysięcy lekarzy, jeszcze 1/4 tego, którzy są, by odeszła z zawodu, to w ogóle to się wszystko kompletnie załamie. Dlatego trzeba wszystko robić, żeby ci lekarze, którzy są, byli efektywnie wykorzystywani, a nie są. Proszę mi uwierzyć, ja chodzę co jakiś czas, jestem w oddziale chirurgicznym, obserwuję, jak tam w tej chwili się pracuje i po pierwsze jest za mało lekarzy, a poza tym ci lekarze siedzą i zamiast, nie wiem, operować, to wypełniają różnego rodzaju papiery, których jest coraz więcej, żeby, że tak powiem, obrobić jednego pacjenta. I siedzą przed tym komputerem, klikają godzinami, tak, podczas gdy to absolutnie nie powinno być ich pracą. Brakuje asystentek medycznych, brakuje takiego zawodu, który jest popularny na Zachodzie, tak zwanego asystenta lekarza, który mógłby bardzo dużo, w dużej mierze odciążyć lekarzy, między innymi od tej pracy takiej papierkowej, powiedzmy. Są opiekunki medyczne, które mają zbyt małe kompetencje, a wystarczyłoby, że tak powiem, odrobinę na dosłownie kilka miesięcy szkolenia, żeby one mogły przejąć część najprostszych prac, które wykonują pielęgniarki. Poza tym, ponieważ jest mizeria finansowa, to, co mówi PiS, że zwiększa finansowanie opieki zdrowotnej, jest nieprawdą, jest kłamstwem po prostu. Relatywnie do PKB w ogóle nic się nie ruszyło od wielu lat. Cały czas są to zupełnie niewystarczające środki, biorąc pod uwagę inflację i wzrost kosztów działalności zakładów opieki zdrowotnej. <clears throat> To wszystko powoduje, że zakłady opieki zdrowotnej nie zatrudniają tych opiekunek medycznych, które mogłyby odciążyć pielęgniarki. Więc choćby już taki prosty ruch, zwiększenie ilości opiekunek medycznych i unormowanie sytuacji tak zwanych asystentów lekarzy mogłoby spowodować, że byłoby zdecydowanie łatwiej dostać się między innymi do specjalistów. W ciągu ostatniej kadencji tylko PiS-u ubyło 10% specjalistów w Polsce. Lekarze cały czas wyjeżdżają, atmosfera jest zła, młodzi ludzie kończąc studia, kilkadziesiąt procent ludzi deklaruje, że myśli o wyjeździe na zachód. To jest niezwykle niepokojące i tutaj może się okazać, że mimo że zwiększono ilość uczelni medycznych, też nie jest prawdą, że to zostało zrobione przez PiS, bo te uczelnie w większości powstały w ostatnich latach rządów Platformy Obywatelskiej i PSL-u, natomiast te uczelnie wypuściły już tych absolwentów w momencie, kiedy rządził PiS. A niemniej to wszystko są ruchy Brauna. Sytuacja jest bardzo zła, zła jest w Szczecinku, zła jest w większej części Polski i, że tak powiem, wydaje mi się, że przy tym rządzie lepiej nie będzie. A ludzie oczekują, że będą krócej czekali do specjalistów, że będzie łatwiej im się dostać do szpitala. Nic niestety na to nie wskazuje.
No cóż, lubię kończyć programy pozytywnym akcentem, ale tutaj nic optymistycznego chyba <laughs> na ten moment nie jestem w stanie właśnie wymyślić, dlatego dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Niech pan coś wymyśli. <laughs> Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem był dr Jerzy Hardie-Douglas, szczecinecki parlamentarzysta oraz lekarz. Serdecznie zapraszam na kolejne programy.
Dziękuję bardzo.